Dawaj anegdotę o pizzy opowiedz.
No, więc wracam z szatni, znaczy do szatni, z szatni. Wracam do szatni po walce i czeka na mnie pizza, zamówiona przez moją dziewczynę. Zgadnijcie, z jakiej pizzerii. Cyklop. Fajnie, nie?
Jak się czułeś po walce?
No nie tak jak zamierzałem się czuć. Mm, wiadomo, nie jestem zadowolony z wyniku, no, ale zniosę to jak mężczyzna i wrócę silniejszy.
Artur, jak bardzo jesteś zdenerwowany e, tym, że sędzia jednak zdecydował się z lekarzem przerwać ten pojedynek?
No kurczę, szczerze, o mistrzostwo nie powinno się takich, tak jak też zawsze moim zdaniem w walkach nie amatorskich, tylko zawodowych sędzia jednak powinien mm, moim zdaniem przerwać o ten cios za późno niż cios za wcześnie, bo to jednak już są walki zawodowe, to tak samo tutaj z tym okiem to nie było na skutek faulu, to była po prostu dobrze zadany cios przez Marcina i no, walkę z taką kontuzją, która wynika z ciosu przeciwnika, no się walczy dalej, nie? No więc
A miałeś totalnie zamknięte oko, czy nie sądzisz, że to była jednak ochrona twojego zdrowia?
czy nie, no na pewno, wiesz, <laughs> zamknięte oko nie wpływa dobrze na moje zdrowie, no ale umówmy się, no to są sporty walki i tutaj niekoniecznie zdrowie jest brane jako priorytet.
Marcin w wywiadzie tuż po walce powiedział, że jest gotowy dać ci rewanż. Ty jesteś niezadowolony z takiego przebiegu e, sytuacji. Wolisz wziąć od razu rewanż, jeżeli się taki wydarzy, czy wolisz coś na odbudowę?
Tak, ja jestem gotowy oczywiście na rewanż, no. Yy, no nie tak to miało wyglądać, nie, nie zamierzam płakać nad sobą, się użalać, no po prostu bierzemy sprawy w swoje ręce, zyskujemy to, co straciliśmy, no powiem tak, naprawdę nie jest mi tutaj, nie wiem, teraz do, do śmiechu stać przed wami i wam, nie wiem, opowiadać, że bierzemy się do kupy, bo kurde, no jest mi ciężko, jest mi w tej chwili, no, teraz trzeba po prostu wcielić w, w życie plan B, którego nie brałem nawet pod uwagę, ponieważ no, jako sportowiec zawsze zakładam, że zwycięstwo będzie po mojej stronie i biorę tylko ten jedyny słuszny scenariusz pod uwagę. No tutaj niestety sprawy potoczyły się zupełnie nie po mojej myśli, ale no trzeba być mężczyzną i stawić temu czoła, nie płakać jak...
W tym pojedynku jak miał przebiegać?
Wiesz co, no to <laughs> jak miał przebiegać, to zależy też na ile przeciwnik no, pozwoli. No, pierwsza runda moim zdaniem była pod moje dyktando, było dziesięć dziewięć chyba dla mnie, chyba u każdego sędziego.
Do końca nie wiem, bo, bo w karty nie patrzyłem, no ale na moje odczucia, tak na, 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 na pier, pier, pierwsze moje odczucia, no to wydaje mi się, że każdy sędzia dał dziesięć dziewięć dla mnie, bo Wrzosek tam próbował obalać, nie, nie było żadnej, żadnego obalenia. Każde dociśnięcie mnie pod klatkę kończyło się na obróceniu go. Ciosy celniejsze też ja zadawałem. W drugiej rundzie po prostu popełniłem błąd i, i owszem, zapłaciłem za niego dużą cenę, no ale kurczę, uważam, że wyszedłbym z tego, nawet gdybym tą rundę stracił, nawet gdybym przeleżał na mnie do końca, to jeszcze była trzecia runda, to i to by było jeden jeden w rundach, no więc naprawdę to jeszcze dużo, dużo mogło się wydarzyć. No.
Okej, dzięki za wywiad.
Dzięki, jeszcze bym podziękował swoim sponsorom i wszystkim, którzy mi kibicowali. Dzięki wielkie całemu sztabu trenerskiemu, no i oczywiście firmom, które na mnie stawiały, no czyli ClickHouse, Hebda, Nick Food Sport Active, Cream, Zimmer, e, New Balance, Berserk Labs, e, Body Shift, e, Ego Drink, potem Pitbull West Coast, e, Diamonds, Manual Med, Inchwood Spisz, e, Kubie Chyckiemu, Marcinowi Gandykowi, e, Kukon, Jim El Toro w Sosnowcu, grupie D S F i Sparcie. Dziękuję im wszystkim za, no za to, że mnie wspierali, że przepraszam, że zawiodłem. I obiecuję, że wrócę silniejszy, odzyskam ten pas i naprawdę jeszcze nie jeden sukces zbudujemy razem. Będzie tylko i wyłącznie lepiej. Przepraszam.
Dzięki jeszcze raz.
Dzięki.